Squaber. Alerty i polecenia giełdowe na czas. Zawsze.
Witamy serdecznie na kolejnym spotkaniu z Michałem Palaczykiem oraz ze mną w roli, nie wiem, dyskutantów. Cześć Michał.
Cześć.
Cześć. Dzisiaj powinno być już lepiej, jeżeli chodzi o jakość obrazu i jakość dźwięku. Nie powinien być niewyraźny, bo tam niektórzy się śmiali, że powinien wziąć aspirynę. Nie aspirynę, tylko rutinoskorbin. E, <laughs> więc rutinoskorbin, tak.
Rutinoskorbin.
E, więc, więc tutaj już idąc, będziemy to, to, to na pewno jeszcze rozwijali, ale najważniejsza jest merytoryka i to, co mamy do ciekawego do powiedzenia. A stwierdziłem, że porozmawiamy dzisiaj z Michałem o czymś, co mi nie daje spokoju od kilku, no, nastu dni, dlatego że pojawiły się w sieci no, wyniki Walmarta, wyniki z innych spółek z Ameryki, które związane są stricte z taką sprzedażą detaliczną, ale też mają duże zapasy. Jak zwrócimy uwagę na informacje, które napływały gdzieś tam z mediów, no to Target oczekuje tutaj bardzo dużych bardzo dużych wyprzedaży ze swoich zapasów. Podobnie Walmart organizuje jakąś ogromną wyprzedaż, która startowała drugiego czerwca, więc ona już trwa, ale chodzi o sam fakt, że pojawiają się wyprzedaże magazynów tych spółek. No i moje pytanie do Ciebie, Michał, czy w naszej, na naszej giełdzie możemy dostrzegać jakieś symptomy tego, że te magazyny puchną i mogą spółki z nimi zostać?
Niestety jest wiele spółek, które pokazały już po pierwszym kwartale, czyli jeszcze nie mam tych najnowszych danych, że faktycznie magazyny puchną. Jak robiłem sobie analizę tych wyników za pierwszy kwartał, wiadomo, w niektórych spółkach to jest inaczej, tak jak teraz w L P P czy C C C, gdzie jest przesunięty okres raportowania, to w niektórych spółkach raporty, w raportach zapasy spuchły o trzydzieści, czterdzieści, czasami jeszcze więcej procent, ale w ogóle na całym rynku spuchły i w zasadzie to jest próba ucieczki przed tym, co tutaj można było nawet sobie samemu we własnych badaniach, tutaj mam przykład anegdotyczny, co prawda, ale takich rzeczy było masa, że w ciągu dwóch tygodni obserwowane produkty w koszyku nagle zaczynały drożeć, kiedy zaczynał się na nie sezon, tak jak tutaj w dwa tygodnie jedna z czereśni podrożała i to jest dużo więcej niż ten stan taki typowy inflacyjny, który widzimy, taki typowo segmentowy i to też widzimy w raportach wielu spółek.
Mhm. Mhm, czyli krótko mówiąc, spółki trochę chciały się zabezpieczyć na poczet tej inflacji, tak? Bo nawet czytaliśmy w raportach niektórych spółek, ja przytaczałem to akurat z Grodna, bo Grodnym się interesowałem, analizowałem, że, że spółki starały się trochę wyprzedzić te wzrosty cen, stąd magazynowały się na wysokich poziomach i taka była argumentacja zarządu, więc pytanie, co się stanie z tymi zapasami w momencie, w którym no, ta inflacja zwolni, ale może nie inflacja, co bardziej zapotrzebowanie na te towary. Z moich rozmów z osobami, które zajmują się handlem w takich właśnie firmach, no najgorsze, co się może przydarzyć, to spadek cen, no bo wtedy wszyscy na, na, na szybko, jak tylko się da, robią jakiekolwiek promocje, żeby się pozbyć tego magazynu.
To jest dość specyficzna pułapka, bo tu jeżeli mamy, jak w przykładzie choćby te czereśnie, to jest sprawa dużo prostsza.
No. Mhm.
Natomiast jest na rynku w tej chwili coś takiego jak polowanie na nowego Mercatora. Mercatora, który miał fantastyczne wyniki i potem, gdy ceny spadły, to akurat nie przez zapasy, ale ogólnie pojawiły się nawet w jednym kwartale straty. Przez długi czas był rajd jeszcze dokładnie rok temu na Bowimie czy na przykład na Stalprofilu, gdzie spółki miały pełne place produktów stalowych, stal rosła, w każdym raporcie przeszacowywali zapasy w górę, a potem je sprzedawali po wyższych cenach.
Mhm.
No i właśnie, czy cały czas to będzie trwało?
Mhm.
Na wielu spółkach trwa coś takiego, że inwestorzy nie kupują kolejnych wzrostów zapasów i nie kupują przeszacowania tych zapasów w górę. Jest nawet na, na bankierze czy na innych forach poszukiwanie właśnie nowego Mercatora. Miał być nim Bowim, ale okazuje się, że Bowim jest na nowych rekordach i wielu z tych, którzy byli takimi antybowimiarzami, teraz zaczyna się przekonywać do Bowimu i niejako zaczynają zapominać o poszukiwaniu tego nowego Mercatora, a na giełdzie czasami tak jest, że jak o czymś zapominamy, no to to się dzieje.
Się w końcu ziści. A to jest akurat ciekawe, bo mówisz o, o Bowimie. I Bowim to jest akurat ciekawa spółka, bo była, była mowa o tym, że Bowim jakby przestał tworzyć te stany magazynowe na bardzo wysokim poziomie, a zaczął robić to trochę tak on demand, tak? Czyli jeżeli ktoś się zgłasza po, po stal, no to wtedy Bowim jej szuka na rynku i wtedy kontraktuje jakby po prostu pośredniczy już. Nie weryfikowałem tego, więc możesz mnie ewentualnie poprawić, jeżeli faktycznie tak było, czy też nie było. Masz tutaj jakieś, jakieś sprawdzone informacje?
Tak dokładnie nie, natomiast nie spodziewałbym się, żeby spółka o tej skali, tak samo jak Stal, Profil czy, czy Drozapol, w ten sposób działały, ponieważ to są często naprawdę duże wolumeny. Dodatkowo te spółki część wolumenów mają z góry założoną, bo one choćby dostarczały stal na wiele budów autostradowych, to zresztą jest, są jako podwykonawcy w tych wielkich kontraktach.
Mhm.
Więc sądzę, że patrząc też choćby po, po, po stanach zapasów, tam faktycznie tego jest dość sporo.
Mhm. A to, to w takim razie ja mam pytanie do naszych słuchaczy. Skoro tutaj my nie jesteśmy pewni, w sensie nie weryfikowaliśmy tego aż tak mocno, to może to jest czas, w którym moglibyście powiedzieć dwa słowa na temat Bowimu. Może wy analizowaliście spółkę jakoś bardziej dokładnie, bo jak popatrzymy sobie na notowania Bowimu, no to one faktycznie wyglądają no, zachęcająco. Jakaś korekta, za niedługo dywidenda i można by było tutaj szukać jakiejś okazji do kupowania. Natomiast tak patrząc już pod kątem tej dywidendy, ja też wczoraj na podsumowaniu sesji to analizowałem i mówiłem, że do dywidendy pewnie się będziemy utrzymywać na podobnym poziomie, ale znając Polaków, inwestorów, no po odcięciu dywidendy można się spodziewać dalszego spadku kursu bo tak się dzieje za-, najczęściej. Mm, tutaj była taka sytuacja, że dywidenda była bardzo niska, e, więc tam to nie wywołało takiej skali, ale najczęściej dzieje się tak, że po odcięciu dywidendy, zwłaszcza na spółkach, które rosły przez dłuższy czas, e, mamy tu później odcięcie. Ma-, masz pewnie takie same doświadczenia, Michał.
To w dużym stopniu też zależy od temperatury rynku. Jeżeli jest hossa, to ta luka dywidendowa jest szybko zamykana, a jak jest tak jak teraz, to faktycznie to może być nawet przez kilka miesięcy poziom, który nie jest zamykany.
Mhm. Mhm. No to jestem bardzo ciekawy tego Bowimu. A tutaj też przygotowałeś, e, kilka ciekawych, e, slajdów i myślę, że warto o nich powiedzieć, bo ten wykres mnie zaskoczył. To są zapasy do wzrostu gospodarczego.
No tak, to jest już pokazywałem to w, w poniedziałek na, na spotkaniu, gdzie niejako trochę zahaczyłem temat tego P K B ostatniego odczytu, który jest bardzo dobry, ale jest pułapką na wielu poziomach, bo inwestycje spadają, zapasy są na bardzo wysokim poziomie i w zasadzie no, gdyby nie inwestycje, to P K B byłoby słabe. Oczywiście gdyby nie zapasy, to P K B byłoby dużo słabsze. Tam jest jeszcze pewna pułapka, że gdyby zapasy były niższe, to ta kontrybucja eksportu byłaby trochę inna, no ale podsumowując, jest wyraźny wzrost za-, zapasów. I po tym wykresie, gdy go zobaczyłem, zacząłem badać, jak to wygląda po pierwszym kwartale w spółkach. I mamy tutaj mm, przygotowane takie zestawienie tego, jak to wyglądało bezpośrednio wśród raportów tych największych spółek.
Mhm.
Tu jest oczywiście stan bez banków, no bo to nie miałoby żadnego sensu, tam bilans jest zupełnie inaczej ułożony. I bez niektórych tych gigantycznych spółek notowanych u nas jako dual listing. Natomiast jest tu choćby M O L z tych wielkich firm, więc jest to jakiś obraz gospodarki naszej z tej z perspektywy giełdowej, plus jeszcze kilku tych dużych zagranicznych spółek, to jest ich łącznie spakowanych około czterystu.
Mhm.
Kwartał do kwartału zapasy wzrosły o siedemnaście procent. Nie badałem, czy to jest największy wzrost od dekady, natomiast takie rzeczy zazwyczaj dzieją się przed świętami.
A to nie jest trochę tak, że to jest po prostu zrewidowane o inflację, no bo to tak podobna wartość, jakby tak mówić o tych tam dwunastu, trzynastu procentach, które mamy inflację, no tutaj mówisz o siedemnastu.
Tylko że to jest kwartał do kwartału, więc porównujemy ten okres przedświątecznych trzech ostatnich miesięcy z pierwszymi trzema miesiącami tego roku, więc ta inflacja, no ona była może trzynaście procent na, na przykład na jakichś niektórych towarach, na surowcach wiadomo jeszcze więcej, natomiast średnia jest zupełnie inna. Tych największe spółki z G P W to są jednak oprócz banków przemysłowe, handel, trochę kopalnie, ale one zazwyczaj nie mają zapasów, no i deweloperzy, więc tutaj to nie jest czysty efekt inflacyjny, to jest jakiś szerszy problem związany z tym, że spółki starają się wyprzedzić, biec jeszcze szybciej niż, niż biegnie całe otoczenie. To czasami daje duże pieniądze, ale może być też pułapką.
Mhm, okej. No i to faktycznie też widać też, w, jak to nazwali, zapasa-, zapasiarzach, tak? Czyli pięć sesji, no i tutaj masz Lokum, Dom Development, Atal, no to głównie są firmy związane z deweloperką.
Tak, no, w ogóle deweloperów można by z tej grupy zapasiarzy niejako wyciąć, no bo oni zawsze mają duże zapasy, tam jest taki styl prowadzenia w ogóle bilansu i całego biznesu.
Mhm.
Natomiast warto zauważyć, że tam jest sporo spółek typowo handlowych i też sporo takich biznesów, których byśmy się nie spodziewali jednak. Więc ta, ta strona zapasiarzy jest dość specyficzne i istotne jest to, co się dzieje w typowych zapasiarzach.
No.
Oni mają doświadczenie w tym i jak pozycjonują się w takim trochę trudnym rynku.
Mhm. A to, to w takim razie zatrzymajmy się na chwilkę przy tych um, deweloperach, bo no dzisiaj Rada Polityki Pieniężnej podwyższyła stopy procentowe o siedemdziesiąt pięć punktów bazowych, dobijając do sześciu procent. E, moim zdaniem jest to już podwyżka za duża, w sensie nie, nie, nie będzie miała pozytywnego wpływu na e, gospodarkę, bo po prostu zacznie za bardzo ją zwalniać. No i też dla deweloperów jest to też duży problem, no bo jednak będzie mniej osób chętnych do tego, żeby zakupić mieszkanie na kredyt, no bo kredyt staje się po prostu drogi, zwłaszcza że takie działanie R P P, no zobaczymy, jaka będzie jeszcze decyzja, czy jaka będzie komunikat jutro prezesa, ale no takie działanie pokazuje, że no tutaj R P P jest teraz bardzo zamaszyste i będzie za chwilę może dziesięć procent, może piętnaście procent, no skąd mamy wiedzieć, ile będzie?
Teza taka, jak ostatnio się pojawia w jakichś, na szczęście nie eksperckich jakichś gronach, jest taka, że inflacja musi dogonić stopy, albo w zasadzie w tym przypadku zupełnie na odwrót.
Tak, tak.
Natomiast patrząc już na samych deweloperów, tam warto zwrócić uwagę jeszcze na jeden taki, nazwijmy to, trik, który powoduje, że to faktycznie mogą być takie typowe, jak to nazwaliśmy, merkatorami tego roku. Natomiast to nie jest jakoś dla rynku zaskakujące i oni nie są przez to wysoko wycenieni. Jak się zaczął COVID i okazało się, że jest duży popyt na nieruchomości i że nie ma żadnego załamania, jak w tym pierwszym słynnym raporcie pisało P K O B P, że się cały rynek cofnie, to otwartych zostało dużo nowych inwestycji. W związku z tym mniej więcej ten szczyt możliwości oddania tych projektów jest właśnie teraz. Więc tak naprawdę, jeżeli będziemy obserwowali jakieś pułapki u deweloperów, to z tych piętnastu czy dwunastu deweloperów, które mamy na rynku, będą takie firmy, które będą musiały albo przeszacować zapasy, albo zrobić jakieś dziwne odpisy, albo to poukrywać. I tu faktycznie jest, jeżeli tych zapasiarzy mamy też popatrzeć na, na, na stronę deweloperską, no to tam też trzeba poszukać takich pułapek.
Mhm. Na, na co byś najbardziej zwrócił uwagę? Na to, gdzie sprzedają? W sensie na przykład, bo, bo są spółki, które sprzedają bardziej biura, tak? Są spółki, które sprzedają bardziej mieszkania dla drogich klientów, dla tych z pieniędzmi, a inne zaś sprzedają dla osób, które no, potrzebują pomocy później e, społecznej. Więc tutaj byś zwracał uwagę, czy na jakieś inne aspekty deweloperów?
Najnowsze dane są takie, że miasta jakoś funkcjonują, że nie ma tam zupełnej tragedii i jeszcze jakoś sprzedaż w miarę hula. Natomiast taka Polska poniżej tych top sześć to jest dramat, więc patrzyłbym na tych deweloperów, którzy właśnie pozycjonowali się na mieszkaniówce, na mniejsze miasta. Wśród deweloperów tych dla, dla korporacji takich biurowych, tam na razie nie powinno być dramatu, aczkolwiek niektóre emisje obligacji tych deweloperów mogą być ryzykowne. Natomiast no przede wszystkim najbardziej ucierpi mieszkaniówka, a deweloperów no, w tym segmencie dla, dla logistyki nie mamy w zasadzie na rynku oprócz M L P, które w zasadzie też samo obsługuje, więc tutaj tu się nie musimy obawiać, nawet jeżeli będzie źle.
Mhm. Mhm. A to jeszcze tak kończąc temat deweloperki, Dom Development zapowiedział tam dziesięć złotych pięćdziesiąt groszy dywidendy. Kurs się zatrzymał w okolicach stu złotych, no ale teraz już, już gdzieś tam dzisiejsza sesja już nie jest aż tak pozytywna. Czy, czy tutaj zaczę-, powinniśmy się zacząć bać? Bo ja już wczoraj gdzieś tam sygnalizowałem, że ten Dom Development, tak, jeżeli ta podwyżka będzie zbyt duża, to może zacząć cierpieć.
No, a już te dane o tych kredytach najświeższe są, są fatalne, natomiast to też jest swego rodzaju pułapka w tych danych, no bo wiadomo, że była w zeszłym roku dość wysoka baza, no bo to najlepsze miesiące to raz, a dwa mieliśmy, kto nie złożył do końca kwietnia, no to już przegrał życie, mówiąc kolokwialnie, także mamy taką zapaść, to nie są wiarygodne dane, natomiast no wszystko na to wskazuje, że faktycznie jest źle, tym bardziej, że są te pierwsze takie już najbardziej ostre wskazówki, że nawet się boją banki.
Tak.
W zeszłym tygodniu bodajże B N P czy Crédit Agricole, któryś z tych francuskich, nie daje kredytów nowym klientom.
Mhm.
Czyli jeżeli wejdziemy i powiem, że jestem dzień dobry, no pan, pan, państwo nas mnie nie znają, czy, czy, czy jakiegoś, jakiejś pary, małżeństwa, no to w ogóle nie dostaniecie kredytu, musicie mieć jakiś staż. Jeżeli to byłoby bardziej popularne, pewnie banki Skarbu, Skarbu Państwa na to się nie odważą, a jeżeli zrobiłby to jakiś Santander, mBank, no to byłaby już bomba atomowa.
Mhm. No tak, to na pewno by z-, zmniejszyło znowu e, możliwość tutaj zakupu tych kredytów. Okej, a kolejny temat, czy inaczej podsumowując tych deweloperów, no jest to ogromne ryzyko, które się teraz dzieje, zwłaszcza że N B P stał się nieobliczalny, e, więc, więc tutaj trzeba też na to brać poprawkę. Natomiast zmiana zapasów kwartał do kwartału, no tutaj mamy niektóre hity naprawdę ogromne. Mobruk sto trzydzieści osiem procent kwartał do kwartału, P E P, Unimot, Tauron, no to są ogromne spółki, Oponeo sto dwa procent rok do roku, chociaż pytanie, czy naprawdę to stanowi problem. No więc jakbyś to skomentował?
Zależy, w jakim sektorze jest dana spółka, no bo jeżeli spojrzymy na to tak typowo Mobruk, już nie wczytywałem się tak dokładnie w ten raport, ale to są rzeczy spowodowane raczej typowymi takimi działaniami w biznesie, tak samo w Tauronie czy, czy w Unimocie to są spółki, które a mają różne swoje cykle sprzedaży produktów, czy w ogóle no, w przypadku Tauronu produkt się sprzedaje od razu, no ale te zapasy to jest pozycja księgowa, która, która jest zależna od czysto koniunktury rynkowej. Trzeba wejść trochę głębiej, na przykład Eurotel jest już typową spółką handlową, która kupuje coś na zapas, w tym przypadku to jest prawie dziewięćdziesiąt procent wzrost zapasów, więc to jest sprawa już wyższej wagi. Tak samo spółki typu Elektrotim, Opteam, no to Opteam akurat informatyka, natomiast to już są rzeczy, które trzeba zbadać. Jeżeli mamy którąś z tych spółek w portfelu, to trzeba by się nad nią pochylić. Bo z jednej strony mamy bardzo logicznego w tym zestawieniu Tarczyńskiego, który nam wzrost o trzydzieści siedem procent zapasów, no to, to też ciekawe, że po okresie świątecznym, no można powiedzieć, że były z kolei, w sensie po okresie świątecznym Bożego Narodzenia weszliśmy w Wielkanoc, no i na koniec marca, Wielkanoc, przypomnę, była chyba tam osiemnastego kwietnia, no więc spółka się przygotowywała do tego, ale to znaczy, że się zatowarowała i tak dość mocno, jak na święta, no dla niej istotne, natomiast to nie jest ta skala, którą normalnie byśmy się spodziewali. A po drugiej stronie, tutaj po prawej stronie jest Wawel wyróżniony, który gdzieś tam w tych moich analizach był w miejscu, którego się nie spodziewałem. On kwartał do kwartału jest minus sześć procent, czyli przed świętami nie zatowarował się ekstra pod względem zapasów i rok do roku jest minus sześć procent, więc są zupełnie inne strategie spółek. Oczywiście można powiedzieć, że Wawel cały czas ma jakiś problem przychodowy. Natomiast, natomiast jeżeli kupujemy jakąś spółkę, mamy w portfelu, trzeba na to spojrzeć, jak ma się w stosunku rok do roku, kwartał do kwartału. W przypadku spółek takich żywnościowych, no logiczne jest to, co widzimy w Tarczyńskim, czy na przykład w Żywcu. Natomiast no, trzeba się zastanowić. Ciekawie, na, ciekawie wygląda Biomaxima czy Vigo System. Vigo System raczej nie jest spółką, która w jakikolwiek sposób może ucierpieć na inflacji. Co Ciebie, Marcin, z tego tutaj zainteresowało?
No tak, ale z drugiej strony na przykład jak patrzę na to zestawienie, to brakuje spółek takich jak na przykład Grodno czy Team, w których też zapasy bardzo mocno wzrosły, ale one wzrosły, jak dobrze pamiętam, już w zeszłym roku, czyli w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego, wtedy były ogromne wzrosty zapasów. Tak, przynajmniej tak kojarzę, bo teraz z głowy mówię. I, i tam, tam też wydaje się, że takie ryzyko tego, że zapasy zostały zrobione na wysokim poziomie, no jest. Czy tam ich dostrzegasz? Bo wiesz, mamy inflację, okej, ale z drugiej strony, jeżeli będziemy dalej mieć taki, taką sytuację gospodarczą, to przestaniemy w końcu budować te domy, tak, te, te fotowoltaiki, te wszystkie inne rzeczy.
Akurat Team i Grodno to były mega ekspandujące spółki, więc tam jeżeli dynamika czasami kwartał do kwartału była po piętnaście do dwudziestu procent na przychodach, to wzrost zapasów z wyprzedzeniem o jeden miesiąc o właśnie kilkanaście, dwadzieścia procent nie jest takim dużym wzrostem. Tutaj w tym zestawieniu mamy od trzydziestu procent dopiero się łapią, więc tu jest już naprawdę duży wzrost, taki, który jest trudno osiągnąć na poziomie przychodów, więc tam te spółki typu właśnie Team, Grodno, czy, czy dalej jakieś A B chyba tutaj jest, Asbis się nie zmieścił w tym zestawieniu, z tego co pamiętam, musiałbym się, A B, no tak, A B jest tutaj czterdzieści jeden, więc ono niejako wyprzedza, ale wydaje mi się, że Team na poziomie tych wyników, które raportował, no to jeszcze nie ma tutaj takiej typowej pułapki, w którą oczywiście może wpaść.
Mhm.
Więc trzeba rozróżniać też typ spółki. Jeżeli ktoś gna do przodu, to musi się zapasować do przodu i towarować no, na potęgę w zasadzie, szczególnie w takim okresie.
E, tak, to z tym nie dyskutujemy, bo to oczywiście jak najbardziej ma znaczenie. Pamiętajmy, że jeżeli chcemy obsługiwać klientów, to musimy mieć ten towar. <laughs> No nie da się tego po prostu e, zmienić. I tutaj zerknąłem faktycznie na zapasy, to w zapasy w teamie, jeżeli chodzi o raport od pierwszego stycznia do trzydziestego pierwszego marca, czyli za pierwszy kwartał, to w ciągu kwartału zapasy wzrosły o osiemnaście procent. Stąd też ich nie masz na tym zestawieniu, tak na szybko tylko sprawdziłem. Natomiast jeszcze chciałem sprawdzić względem zeszłego roku, ale to może już nie teraz. A to przede wszystkim zwracajmy uwagę właśnie, czym się spółka zajmuje, bo zapasy zapasowym nie, nierówne i tym samym nie należy wszystkich wrzucać do jednego, jednego worka. Czy jest twoim zdaniem jakaś taka spółka, która szczególnie zwróciła uwagę jako niebezpieczna? Czy, czy raczej się przyglądasz temu, jak się to rozwija?
Intryguje mnie L P P, bo to są, to jest po najświeższym okresie rozliczeniowym, oni to mają przesunięte. Natomiast sytuacja z L P P jest taka, że to są wyniki w trakcie, w trakcie okresu, kiedy oni pozbywali się biznesu w Rosji. Rosja wycięła z przychodów, no w zależności w jakim kwartale, no to jest nawet do jednej czwartej biznesu im zniknęło. W tym samym czasie zapasy im wzrosły. Czy będą odpisy na zapasach? Co tu się ciekawego zdarzy? Pewnie na kursie jakiegoś dramatu nie będzie, bo to jest spółka, gdzie raczej nie ma detalistów, więc tam nie ma jakichś ludzi, którzy sobie czegoś nie policzyli i potem są zaskoczeni. Wiadomo, że będą jakieś fundusze, które mogą być zaskoczone, ale ogół rynku tam jest taki, że nie ma takich niesamowitych szoków cenowych, no poza tym jak, jak sama wojna wybuchła. Więc tutaj z perspektywy już czysto takiej analitycznej, księgowej jestem ciekaw, jak to się rozwiąże. No i ciekawe są też spółki ukraińskie. Tu w tym zestawieniu mamy Owostar, czyli spółka po pierwszym kwartale zwiększyła zapasy w obliczu wojny na produkty, które w dużej części sprzedawała na Ukrainie.
Pułapką może być pułapką albo jakąś nadzieją w obliczu ostatnich też informacji K P P D, które też się mocno zatowarowało. Na rynku węgla, drewna jest dość drogo. Cały czas są te informacje, że masa drewna wyjeżdża z Polski do Chin. Lasy państwowe rozkładają ręce, mówią, że one no, sprzedają komuś, ktoś jest tylko pośrednikiem i wywozi to przez polskie porty, więc w zasadzie każda spółka jest w jakiś sposób ciekawa. Ja będę obserwował L P P, K P P D z tej perspektywy takiej czysto, czysto surowcowej, no i czysto rozegrania księgowego, no i Vigo System. Bo tu wydaje się, że to jest zapas robiony nie żeby niejako wyprzedzić ruchy chińskich lockdownów, bo oni nie zamawiają w zasadzie towarów z Chin, tylko że to jest gdzieś na jakiś kontrakt przychodowy, a w Vigo wyniki ostatnio spadły, więc tu mogą być też jakieś dobre cenówki na rynku. A spółka to jest jedna z lepszych z tej czterech setki, którą tutaj badałem.
Mhm. Mhm. No, ale Vigo System na razie to jest tak pod kątem, znaczy no dość, dość podażowo. Spadki tutaj się rozpędzają, więc być może jeżeli faktycznie jakiś dobry komunikat by się pojawił, to wtedy byłaby szansa na, na rozwój, ale myślę, że tutaj raczej kupowania dołka to raczej chyba nie, trzeba chyba poczekać, nie? Na jakieś informacje.
Tak, poczekaj, znaczy ja to mówię z tej perspektywy takiej, że jeżeli ktoś nie jest bardzo zapakowany w Vigo, no to każda cenówka, która się robi lepsza, no to jest fantastyczna. No, dla kogoś, kto ma gotówkę, Bessa jest w ogóle chyba najlepszym okresem rynkowym.
A mógłbyś w dwa słowach powiedzieć, czym się zajmuje Vigo?
Vigo System to jest, tak w zasadzie to jest sprzęt pomiarowy, który bazuje na podczerwieni, jest wykorzystywany, to jest bardzo wysoka technologia, wyższa niż dotychczas stosowana, stosowany przemysł tego typu pomiarowy, spółka związana z Nagrodą Nobla sprzed czterech lat, jej sprzęt był w kosmosie. No generalnie nowoczesne, nowoczesna technologia pomiaru wymaga takich rozwiązań z przemysłu cztery zero, który oferuje Vigo System. Myślę, że to jest spółka, więc tutaj nie ma sensu się jeszcze głębiej, za, jeszcze głębiej wchodzić w ten biznes, natomiast niech to będzie jakąś zachętą do, do wczytania się w samą technologię.
Mhm.
Jest o tym masa ciekawych prac naukowych.
Mhm. Super. To nic, to dzięki wielkie w takim razie, Michał, za to krótkie podsumowanie, więc wracając jakby do, do sedna naszego dzisiejszego krótkiego spotkanka, mamy ostrzeżenia na rynku, że zapasy rosną, rosną bardzo mocno. W P K B ten wzrost był ogromny, więc udział zapasów P K P jest znaczący. To rodzi nam ryzyko, bo już nawet na Pulsie Biznesu, jak rozmawiamy, się pojawił artykuł, że amerykańskie firmy wyprzedają zapasy i nie, za, nie, nie towarują się na nowe. Więc jest coś się rozgrzewa i, i trzeba być uważnym. Być może to będzie taki przyczółek do kolejnego ruchu spadkowego, jeżeli się zacznie okazywać, że trzeba te zapasy rewidować. Więc zachęcamy do uważnego patrzenia na ten aspekt, bo jeżeli inflacja trochę zwolni, albo przede wszystkim popyt się zmniejszy, to tutaj właśnie te problemy się pojawią.
No dokładnie. Jeszcze warto zwrócić uwagę na składowe tej amerykańskiej inflacji, te najnowsze odczyty, bo tam na niektórych parametrach takich dóbr konsumpcyjnych nie pierwszej potrzeby zaczyna coś drgać, więc chyba w piątek jest odczyt inflacyjny, prawda?
Mhm. Tak, właśnie. To są chyba dwa najbliższe dni, będą kluczowe, czyli czwartek będzie decyzja Rady Europejskiego Banku Centralnego na temat stopy procentowej i tam na razie konsensus rynkowy.
Tak.
Słucham?
I dziewiątego czerwca.
Tak, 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 dziewiątego czerwca, a dziesiątego czerwca będzie publikacja właśnie inflacji ze Stanów Zjednoczonych, które myślę, że rynek trochę na to wyczekuje, co tam się faktycznie wydarzy. Dzięki, Michał, w takim razie za to spotkanie. Słyszymy się na kolejnych. Wszystkiego dobrego. Cześć.
Wszystkiego dobrego, hej.
Squaber. Alerty i polecenia giełdowe na czas. Zawsze.